Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku moja propozycja to myślę, że bardzo znana zapiekanka z ryżu, z jabłek, ale ja tam dodam jeszcze swoje dodatki. Każdy chyba tą zapiekankę zna, każdy ma swoje sposoby, więc w komentarzach czekam na Wasze opinie, co Wy dodajecie do takiej właśnie zapiekanki ryżowo-jabłkowej. Z chęcią sobie poczytam, z chęcią wypróbuję Wasze propozycje, a dzisiaj zapraszam na odcinek. Dzisiaj zaprezentuję Wam swoją wersję. Oczywiście po filmie pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, który powiadomi Was o moich kolejnych odcinkach. A teraz zaczynamy i bierzemy się do pracy. A zaczniemy od przygotowania sobie ryżu. W pierwszej kolejności tutaj zrobię do garka, wleję sobie około 600 ml mleka. Jeżeli podczas gotowania ryż będzie wpijał mleko i tego mleka nam braknie, ewentualnie tego mleka sobie dodamy. I teraz tutaj mam szklankę ryżu, około 250 ml. I teraz, tak jak widzicie, tutaj mam pół szklanki rodzynek. Rodzynki nie namaczałem, dodaję je teraz bezpośrednio do tego ryżu i razem tutaj z tym ryżem będą się gotowały i one sobie tutaj zmiękną, także nie ma potrzeby namaczania. I teraz dam też tutaj od razu 2-3 duże łyżki miodu. Zamiast miodu możecie użyć cukru. No ja tutaj preferuję miód, jednak z miodem to lepiej smakuje. Miód mam dodany. Teraz możemy zacząć sobie to wszystko gotować. No i ja już mam wstawione tutaj na gazie. Dobrze, teraz to wszystko jeszcze przemieszam tak, żeby rozpuścić ten miód. I teraz podczas gotowania będziemy to oczywiście dość często sobie mieszać i kontrolować, jak to wszystko nam tutaj wygląda. Proszę zobaczyć, ryż tutaj zaczyna się gotować. Teraz musimy pamiętać o tym, żeby co jakiś czas go tutaj dobrze zamieszać i ryż będziemy oczywiście gotować aż do jego miękkości. Teraz możemy zacząć zajmować się jabłkami. 7 jabłek średniej wielkości i ja tutaj jabłka mam takie, powiedzmy, średnio słodkawe. Nie są one za mocno słodkie, ale też nie są za bardzo kwaśnawe. I takie mi się wydaje, że będą idealne. Teraz te jabłka sobie tutaj wydrążę cały środek, obiorę ze skórki i zaraz powiem Wam, co z tymi jabłkami zrobimy. Proszę zobaczyć, sucho w garnku mi się robi, a ryż jeszcze nie jest do końca miękki. Więc ja tutaj jeszcze dolewam trochę tego mleka. Mleko teraz tak dolewam mniej więcej na oko. No jeżeli będzie taka potrzeba, doleję go jeszcze raz. Przemieszamy teraz to wszystko jeszcze dobrze. Teraz możemy sobie zwiększyć gaz i wracamy do jabłek. Jabłuszka mam obrane, wydrążone. Biorę sobie teraz jakąś miskę, tarkę i na tych oczkach zetrzemy sobie wszystkie jabłka. Możemy to zrobić oczywiście w robocie. No ja dzisiaj nie będę angażował do tego robota kuchennego, zrobię to po prostu na tarce.
No i proszę zobaczyć, pierwsze jabłko starte, pozostało jeszcze 6. No i jabłka mam starte. Co teraz zrobię? Garnek. Wrzucę tutaj trochę masła, nawet tego nie ważyłem, tak po prostu ukroiłem kosteczkę, no nie wiem, może 20 gramów, może troszeczkę więcej. Jak tylko masełko mi się rozpuści, zaraz dodamy jabłka i oczywiście dodamy też tutaj sok z pomarańcza, ale w międzyczasie ugotował mi się ryż. Ja już sobie go posmakowałem, bardzo mięciutki, bardzo smaczny, no powiem Wam szczerze, ja bym go zjadł tak jak teraz w tej postaci, bez robienia tutaj żadnej zapiekanki, no ale my dzisiaj robimy zapiekankę, więc musimy kontynuować. Ja go sobie teraz przykryję, odstawię sobie go na bok, a dalej kontynuujemy sobie teraz z jabłkami. Masło rozpuszczone. Wrzucam teraz tutaj całą zawartość jabłek, które w sobie przed chwilą starliśmy na tarce. I co jeszcze zrobię? Wrzucę jedną laskę cynamonu. I teraz ostatnia rzecz, pomarancz. Przekrawamy sobie na pół i wciskamy sok. Najpierw tutaj wcisnę z jednej połówki, zobaczymy, ile tego soku mi tutaj da. No widzę, że śmiało mogę dać jeszcze drugą połówkę. Tutaj widzę, dwie pestki mi wpadły. Te pestki proponuję, żebyśmy sobie później wyciągnęli. A nawet nie będziemy czekać, tylko za chwilę je sobie tutaj wyciągniemy. Druga połówka wciśnięta. Pestki też mam wyciągnięte. Mam nadzieję, że udało wyłowić mi się wszystkie. No i teraz zaczynamy sobie tutaj to wszystko podduszać. Będziemy to robić do miękkości jabłek. Około 8 minut, może 9, jakbym miał dokładnie policzyć. Tyle dusiłem tutaj te jabłka. One są idealne. Nie rozleciały się do końca, bo ja też takich nie chcę. Więc teraz możemy zacząć to wszystko ze sobą komponować. Foremka przygotowana. Tutaj proszę zobaczyć, mam trochę masła na papierze i wysmaruję tak tutaj całą foremkę i spód, i boki. Foremka wysmarowana. I teraz połowę ryżu musimy tutaj przełożyć na spód. Tak, żeby druga połowa została na przykrycie właśnie tych jabłek, które sobie wcześniej przygotowaliśmy. Ale wspaniały zapach się unosi. No nie wiem, czy dotrwam i zaraz tutaj nie skonsumuję z jednej dużej łyżki, bo to jest naprawdę ryż taki, uwielbiam. W przyszłych odcinkach kiedyś Wam zaprezentuję, w jaki sposób ja właśnie sobie ryż przygotowywuję. Bez rodzynek, ale z sokiem. Tylko ryż z sokiem. Naprawdę bardzo smaczne. Także zapraszam do śledzenia mojego kanału. Proszę bardzo. Pierwsza warstwa ułożona. No to teraz dajemy jabłuszka.
Proszę zobaczyć, u mnie jeszcze w garku na spodzie jest trochę soku. Oczywiście ten sok też tutaj dajemy jak najbardziej. Ryż tutaj przyjmie każdy smak, a ten sok sprawi, że on jeszcze napije się trochę tego soku. Będzie naprawdę rewelacyjne. Ja już tutaj Wam pokażę, wyciągnąłem sobie tą pałeczkę cynamonu, ale to nie znaczy, że jeszcze tutaj cynamonu nie użyjemy. Za chwilę coś zrobimy, zaraz Wam pokażę. Tylko przykryjemy teraz to drugą częścią ryżu. No i druga warstwa ułożona. Co teraz zrobimy? No teraz proponuję, abyśmy ustawili sobie piekarnik na 180 stopni, żeby on już ładnie nam się zaczął rozgrzewać. A my teraz weźmiemy jedną pałkę cynamonu. Oczywiście wziąłem drugą, nie tą, co była w jabłkach, bo ona jest trochę mokra. Tu wziąłem świeżą, suchą i zetrę sobie ją na takiej tarce właśnie. To jest tarka do czosnku, najmniejsze oczka. I tak tutaj trochę poskubię, tak żeby kilka właśnie tych ziarenek po całości tutaj ładnie doprawić. Oczywiście możecie też użyć cynamonu, który już macie na przykład zmielony. No ja cynamon przeważnie właśnie używam taki na świeżo, tutaj ścieram wszystko. Proszę bardzo. Teraz pozostało tylko przykryć to folią i do rozgrzanego piekarnika wstawię to na około 20-25 minut. No i gotowe. Ryż z jabłkami upieczony. A zaraz tutaj wyjmiemy trochę, żeby Wam zaprezentować, jak to tutaj smakowicie wygląda. Aj, coś naprawdę pysznego. Proszę zobaczyć. W środku jabłuszka, u góry te czarne, brązowe małe kropeczki, to właśnie cynamon, którym na końcu to doprawialiśmy. Rodzynki, ryż, no naprawdę bardzo smaczne. No i sami przyznajcie, bardzo proste w przygotowaniu. No nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Was na moje kolejne odcinki. Pamiętajcie, niedziela godzina 16 i środa godzina 16. Teraz życzę wszystkim smacznego. Pamiętajcie oczywiście o dzwoneczku. Zostawcie jakiś komentarz, jakie wy wersje właśnie takiego ryżu z jabłkiem robicie, a może nie z jabłkiem, może z jakimś innym owocem. Teraz życzę wszystkim smacznego, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!